Cześć i czołem, drodzy widzowie. Ten film będzie nietypowy. Miałem pewne wahania, czy go w ogóle nagrywać, ale na grupie Irytujący Ludzie, która zrzesza widzów, link jest w opisie, jest to grupa na Facebooku, jak jeszcze nie widzieliście, to zachęcam. Spytałem więc obecnych na grupie widzów, wstawiłem zdjęcie, dałem opis, jaki to byłby temat, o co chodzi, co sądzicie o tym, czy nagrywać, czy nie. No i dość dużo osób odpisało, że chcą usłyszeć tą historię, więc uznałem, że zaryzykuję i opowiem. Historia ogólnie pasująca do mojego kanału, bo będzie tam broń, będą mundury, będzie historia, będą różne wątki związane z wyposażeniem, ale ten odcinek jest wyjątkowy, ponieważ ta historia de facto zaczyna się i kończy na mojej osobie, a zaczęło się to tak, że od dwa tysiące dziewiątego roku działałem w Strzelcu, organizacji, która odwołuje się do tego legendarnego Związku Strzeleckiego założonego w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku przez Józefa Piłsudskiego we Lwowie. W Galicji w tamtym czasie działało bardzo dużo tego typu różnych stowarzyszeń, kilka rodzajów Strzelca, drużyny bartoszowe, Sokół i pod przykrywką klubów strzeleckich oraz organizacji sportowych działano bardzo prężnie na rzecz niepodległej Rzeczypospolitej. Niektóre organizacje szykowały się do wojny, żeby młodzież, chwyciwszy za karabiny, stała się kadrami odrodzonego Wojska Polskiego, a wszystkie te organizacje o bardzo różnych poglądach i bardzo różnych zasadach działania jednoczyła iście syzyfowa praca nad wychowaniem młodego narodu w obywatelskiej politycznej świadomości. O tym Wam opowiem przy innej okazji. Mam odpowiedni zbiór pamiątek z przed pierwszej wojny światowej, z międzywojnia, związany ze Strzelcem, Sokołem i nie tylko. A w tym odcinku chciałbym się odnieść do znacznie bliższych nam czasów. Kiedy w dwa tysiące dziewiątym roku uznałem, że chcę być strzelcem, że w moim rodzinnym mieście nie było tej organizacji, więc trzeba było ją stworzyć od zera. No i jak każdy, kto próbuje działać społecznie, coś stworzyć i założyć, a już szczególnie o paramilitarnych ambicjach, spotkałem się z bardzo poważnym, paraliżującym działalność problemem.
Panie! Ale ja nie mam broni.
By razem z kolegami i dzieciakami, które się zapisały, w ogóle mieć na czym się szkolić, trzeba było to coś, tą chociażby namiastkę broni najpierw zdobyć albo stworzyć. Jeszcze raz Was ostrzegę. To jest moja historia z mojego życia, w którą byłem zaangażowany, więc siłą rzeczy nie mogę być we własnej sprawie obiektywny. Dlatego będę przedstawiał wszystko z mojego punktu widzenia, tak jak ja to widziałem, ja to odczuwałem i dopiero za dekadę albo dwie okaże się, czy mówiłem mądrze, czy plotłem straszne bzdury.
Kiedy zaczynałem działalność strzelecką, to miałem ten sam problem, co chyba każde stowarzyszenie czy organizacja społeczna w Polsce. Najpierw trzeba wszystko stworzyć z własnego znoju, trudu i krwawicy. Dopiero jak samemu poświęci się mnóstwo czasu i pieniędzy, jak się zbierze grupę ludzi, którzy są gotowi do poświęceń i w końcu coś uda się zbudować, to wtedy dopiero można zacząć szukać jakiegokolwiek wsparcia wśród różnych czynników decyzyjnych, w tym budżetowych. Najpierw jednak brakuje absolutnie wszystkiego i wszystko trzeba sobie załatwić samemu. W wypadku organizacji takich jak Strzelec, przy zakładaniu nowej drużyny, jednostki czy stowarzyszenia, na początku są dwa największe, najpoważniejsze braki materialne. Mundury i atrapy broni. Z mundurami na początku, w okolicach dwa tysiące dziesiątego roku było bardzo ciężko, ale z biegiem lat pojawiła się no, istna obfitość nowych i używanych mundurów na Allegro i O L X, które, nie wnikam, różnymi drogami wypływały z M O N u. No i te ceny systematycznie malały, pojawiało się coraz więcej mundurów używanych i dziś kupienie kompletu bluza i spodnie absolutnie nie jest problemem, prawie każdego na to stać. Jednakże mimo tylu lat działalności, a organizacje takie jak Strzelec odrodziły się już trzydzieści lat temu, więc trochę czasu minęło, problemem, którego wciąż nie da się zbyt łatwo przekroczyć, jest brak atrap, które posłużą do treningu, żeby udawały broń w trakcie szkolenia paramilitarnego, wojskowego. No i tutaj każdy próbował sobie z tym problemem radzić na różne sposoby. Większość tego typu jednostek, które zaczynają od samoorganizowania się wokół pierwszego dowódcy, który rzucił hasło i zaczął zbierać ludzi, załatwiać sprzęt i organizować zajęcia, przerzucają ten pierwszy problem na samych uczestników. Chcesz brać udział w szkoleniu, chcesz chodzić na zajęcia, musisz sobie zdobyć coś, co będzie udawało broń. Na tym etapie potrafią się dziać cuda. Większość osób, jeśli tylko pozwoli im na to portfel, kupi repliki A S G. To są tak zwane pistolety na kulki, białe, okrągłe, sześć milimetrów, plastikowe. Domyślam się, że większość z Was choć raz w życiu się z tym spotkała. Jednakże też widziałem absolutnie różne cuda, nie tylko u siebie, ale także w innych jednostkach i organizacjach w Polsce, gdzie jak ludzie mieli sami coś zorganizować, to przynosili różne rzeczy. Począwszy od znalezionego w lesie patyka wyglądającego jak karabin, poprzez kałachy wycięte z drewna i posklejane, ze sklejki, różnego typu stenopodobne wyroby zespawane z rurek. No a czasem trafiały się też takie hiciory, gdzie potrafił <laughs> jeden z uczestników zajęć na hasło: jak chcesz brać udział, sam musisz sobie załatwić atrapę broni.
Zasadniczo jednak większość starała się, żeby to były repliki A S G, no bo nie tylko wyglądają jak broń, mniej więcej mają te same manipulatory jak broń, czyli tą szczerbinką można przesunąć, zamek odciągnąć, no ale też można było, kolokwialnie mówiąc, postrzelać się z kulek, co przy odpowiednio zaplanowanym toku treningowym jakiś sens ma. Jednakże repliki A S G w takiej organizacji miały dwie zasadnicze wady. Po pierwsze, cena. Jak macie trzydzieścioro albo czterdzieścioro dzieciaków i gwarantuję Wam, nie każdego stać. Najtańsza replika no to jest sto dwieście złotych. Te ceny oczywiście się zmieniały przez te lata, ale próg wejścia jest dość wysoki. Więc automatycznie nie każdy mógł, nie każdy chciał, zaczęli się dzielić na lepszych i gorszych, a że można było kupić naprawdę różne różniaste repliki, bo można kupić plastikowego kałacha za stówę, a można kupić w pełni metalową replikę Barretta za dwa i pół tysiąca, no to ten poziom był dość nierówny. Druga zaś poważna wada związana z używaniem replik A S G była taka, że dzieciaki albo dostały pieniądze od rodziców, albo sami na to zapracowali, odkupili od kolegi, pożyczyli, gdzieś zdobyli i wystarczyły jedne zajęcia robione na wzór zajęć takich, jakie normalnie są realizowane w wojsku, czyli mamy pas taktyczny, będziemy ćwiczyć czołganie się, okopywanie, skokami naprzód, inne tego typu zajęcia. Praktycznie po jednym dniu zawsze coś było uszkodzone. Najczęściej, najpopularniejsze ogólnie były wszelkiej maści atrapy kałasznikowów, więc jak taki dzieciak za ciężko zarobione pieniądze przez siebie albo rodziców kupił w końcu tą sławną cymę, to po kilku zajęciach już nie miał szczerbinki, ułamana muszka, urwana rączka przeładowania, yy, złamana kolba albo zgubiona stopka od kolby, za którą się chowa baterię. No a magazynek, żeby w ogóle wszedł do gniazda, to trzeba było pomóc sobie izolacją. Szkoda było po prostu yy, pieniędzy rodziców i dzieci, szkoda było niszczyć ten sprzęt, bo on do takiego stricte wojskowego szkolenia się nie nadawał. On był do A S G, a nie do ciorania. A szczególnie ci z Was, którzy byli w wojsku, doskonale to wiedzą, że nawet prawdziwa broń w trakcie szkolenia unitarnego, gdy jest używana na pasie taktycznym, dostaje ostro po oksydzie. A co dopiero plastikowa, czy tam nawet duraluminiowa zabawka. Największy problem pojawiał się, kiedy mieliście już pod swoimi rozkazami czterdzieści, pięćdziesiąt albo więcej osób i fizycznie nie było możliwe, żeby każdy sobie sam załatwił atrapę broni. Wtedy ten problem wracał do jednostki. No i wiele jednostek próbowało sobie jakoś z tym poradzić. Widziałem różne rozwiązania, wiatrówki, odlewy, atrapy, całą plejadę różnych wynalazków. My na przykład, żeby było w miarę tanio, wycinaliśmy i sklejaliśmy coś, co miało w kształcie przypominać automat Kałasznikowa z drewna.
Takim, powiedzmy, ideałem na tym etapie było uzyskanie tak zwanych gumikałachów. Atrapa odlana z gumy z metalowym prętem w środku K B K A K, stosowana w Wojsku Polskim, ogólnie w Siłach Zbrojnych Rzeczypospolitej, do uczenia żołnierzy walki wręcz. Dla strzelców było to rozwiązanie o tyle optymalne, że no, miało to kształt automatu Kałasznikowa i masę automatu Kałasznikowa. No i zasadniczo to tyle, jeśli chodzi o zalety gumikałacha. Przez całą moją karierę ich ceny nieustannie rosły i nigdy nie było nas stać, żeby kupić co najmniej trzydzieści sztuk, bo to by był wydatek ponad trzech tysięcy złotych, no i nigdy nie było to do przeskoczenia. Do tego ich użyteczność w trakcie szkolenia zasadniczo jest marna, bo nie mają nawet odwzorowanych mocowań do pasów nośnych. Przypomina to bieganie z tym samym, co <laughs> bieganie z patykiem, tyle że jest gumowy. Absolutnym ideałem było posiadanie tak zwanego deko, czyli broni pozbawionej cech użytkowych. Znam tylko jedną jednostkę strzelecką w Polsce, która ma magazyn i posiada tak duże ilości deko, że jak do nich z młodymi strzelcami pojechało się na zajęcia i każdy dostał kamizelkę kuloodporną, kewlarowy hełm i
K P K K M S!
który można było rozłożyć, przeładować, oddać suchy strzał, magazynek odpiąć, podpiąć, coś się na tym nauczyć, no to oni się wtedy czuli po prostu uskrzydleni. To był tak zwany efekt deko. Coś wspaniałego, można było się poczuć jak na prawdziwym szkoleniu wojskowym, ale był jeden zasadniczy problem. Jak już wspomniałem, znam tylko jedną jednostkę, która miała naprawdę poważne ukompletowanie w ten sprzęt. U nas przez cały okres udało się mieć raptem kilka sztuk. Najwięcej mieliśmy pięć. Nigdy nie udało się tej liczby przeskoczyć, ponieważ są one bardzo trudne do kupienia i bardzo drogie. Praktycznie w tym momencie czegokolwiek poniżej dwóch tysięcy złotych już się nie znajdzie. Dlatego trzeba było na to chuchać i dmuchać, trzeba było bardzo je szanować. Przede wszystkim stosować je do szkolenia przed wyjazdem na strzelnicę i do szkoleń bardziej statycznych niż ciorania w lesie. Deko jest bardzo fajne, ale jest bardzo drogie i dla większości takich młodych ludzi, którzy coś społecznie robią, było po prostu nieosiągalne. Któregoś dnia jeden ze strzelców, który był wybitnie uzdolniony technicznie, przyniósł na zajęcia P M, który sam skonstruował. Atrapę pozbawioną rzecz jasna komory nabojowej, iglicy i jakichkolwiek innych bebechów. Nie miała nawet możliwości oddania suchego strzału. Wyglądało to, to jakby powstało w garażu członka I R A albo Hamasu. Ale mimo to w tamtym czasie wszyscy byliśmy oczarowani samą koncepcją zrobienia czegoś własnego. W cenie gumi kałacha mogliśmy mieć coś, co było namiastką deko, a do tego w razie awarii dało się tanio i szybko naprawić. Różni strzelcy podjęli się wyzwania opracowania takiego wynalazku, no i ja też nie próżnowałem, także starałem się coś wymyślić. No i z tamtego czasu zostało mi parę rysunków koncepcyjnych.
Gdy w końcu uświadomiłem sobie, że absolutnie nie znam się na cyferkach i rysunku technicznym, to znalazłem specjalistę, który pomógł mi moje wizje ożywić i przekuć z papieru w stal. Ten człowiek chciałby pozostać anonimowy, ale i tak, korzystając z okazji, chciałbym go serdecznie pozdrowić, ponieważ włożył w ten projekt bardzo dużo własnego czasu i pracy i zadbał o to, żeby spełnić jak najdokładniej wszelkie wymagania, jakie postawiliśmy. I tak oto po, no trwało to prawie dwa lata, różnych przymiarkach, kombinowaniu i przygotowywaniu się do tego, żeby coś takiego spłodzić, wreszcie wynalazek mojego pomysłu został wyprodukowany. Założenia konstrukcyjne były proste, bo i sam P M musiał być prosty i tani w produkcji. Dlatego był robiony używając jedynie wiertarki, spawarki i tokarki, bo tylko do nich mieliśmy dostęp. Musiał mieć możliwość odwzorowania podstawowej obsługi, tak zwanego manuala. Podpięcie i wypięcie magazynka, przeładowanie, oddanie suchego strzału i działający bezpiecznik. Chciałem, by zanim pojadą na strzelnicę, mieli wbite do głowy zasady bezpieczeństwa, blos i dbanie o broń. Młodzi strzelcy uczyli się na nim nie tylko obsługi, celowania czy przyzwyczajali do targania kilku kilogramów żelastwa, ale też poprzez żmudne, wielogodzinne czyszczenie mieli nauczyć się dbania o czystość broni bardziej niż o własne zęby. Nauczenie młodzieży dbania o własne rzeczy wymaga wysiłku, a nauczenie dbania o dobro wspólne to iście syzyfowa praca. Z góry założyłem, a trochę ich znałem, że i tak będą co się tylko dało psuli na potęgę i nic się na to nie pomoże. Potrafili zdewastować nawet gumikałacha, nie mówiąc o tak cennej rzeczy jak deko. Dlatego w trenażerze wszystko było proste i skręcane, by dało się to bardzo łatwo wymienić. Jedyny element pochodzący z prawdziwej broni palnej to magazynki. Zastanawiacie się zapewne, czemu wybrałem banany od P P S a kaliber siedem sześćdziesiąt dwa na dwadzieścia pięć. Bo gdy cztery lata temu zaczynałem pracę nad tym projektem, to były jedyne magazynki, których dało się kupić sto sztuk w hurcie po dziesięć złotych. Następne były dziewięć na dziewiętnaście pudełkowe magazynki od Suomi, ale one chodziły hurtem po pięć dych i był strach, że następnych już nie będzie i nie będę miał z czego uzupełniać zepsutych magazynków. Kolbę zrobiliśmy wykręcaną ze względu na transport. Wiele dzieciaków, które miały repliki A S G albo inne atrapy, miało problem z ich przywożeniem na zajęcia w plecaku, a przez kilka lat nie mieliśmy własnego lokalu. Gdy już pozyskaliśmy lokal i w nim był magazyn, gdzie każdorazowo wydawano sprzęt na zajęcia, to dużo uprościło. Ale pamiętając o tamtych niedogodnościach, chciałem, by kolbę dało się łatwo zdjąć do transportu. Z tego samego powodu rurka udająca lufę także jest łatwo wykręcana. Chwyt przedni zaś to inwencja własna wykonawcy prototypu, który chciał go utaktycznić i uważam, że efekt jest przeuroczy.
Jak już wspomniałem, całość musiała być wykonana bez tłoczenia czy zgrzewania, co mocno ograniczyło możliwości. Moduł spustowy to poskręcane ze sobą blachy trzymające w środku sprężyny. Udało się też zrobić prymitywny bezpiecznik. Zależało mi na tym ze względu na manual, by choć odrobinę przypominało to obsługę czegokolwiek współczesnego. Komora zamkowa i chłodnica to jeden długi kawałek rury. Z tyłu jest pokrywa ryglowana dwoma bolcami. Już wtedy chcieliśmy to uprościć i wywalić otwory chłodnicy lufy, a pokrywę zrobić jako nakrętkę hydrauliczną. W środku zaś jest creme de la creme tej konstrukcji. Ta atrapa ma suchy strzał. Nie jest to jednak suchy strzał z zamka otwartego. Chciałem, by podobnie jak K B K A K, w cudzysłowie rzecz jasna, strzelał z zamka zamkniętego. Dlatego puc udający zamek jest na jednej sprężynie, a za nim jest kawałek metalu, którego praca udaje młoteczek. Niestety sprężyna pękła i nie pracuje z pełną mocą, przez co obecnie zamek potrafi luźno latać, jak się potrząśnie atrapą. Jak tylko prototyp był gotowy, razem z innymi atrapami zabraliśmy go na testy w terenie. I wtedy wyszła jedna jego wada. Projektując go, nie pomyślałem o wadze. W wyniku tego ma około czterech kilogramów masy. Niestety prymitywna konstrukcja i dużo nakładających się na siebie warstw blachy zrobiły swoje. Ci z Was, którzy znają się na broni, patrząc na mechanizmy tego cudaka, na pewno złapało się za głowę. Przecież to nie ma prawa działać. I o to właśnie chodziło. To nigdy nie miało strzelać. Miało tylko odwzorowywać działanie, jednocześnie nie będąc bronią. Tak samo jak wszystkie repliki Stenów czy M G czterdzieści dwa na rekonstrukcjach historycznych. Celowo parę rzeczy w nim przekombinowaliśmy, by nawet najtęższy umysł dał sobie spokój i nie próbował zrobić z tego pukawki. Gdy udało się w końcu przygotować dokumentację do produkcji oraz znaleźć warsztat, pojawiły się następne problemy. Najpierw nie miał kto tego robić, a potem już nie było komu robić. Przez dziesięć lat dowodziłem jednostką strzelecką w swoim rodzinnym mieście. Zaczynaliśmy w kilku i doczekałem momentu, gdy na placu jedenastego listopada stała prawie setka młodych ludzi w mundurach. Młodzi jednak dorastają, wyjeżdżają na studia, emigrują, a przyjaźnie osłabły albo się rozpadły. Niestety czas zrobił swoje. A i samo środowisko proobronne, szczególnie w momencie utworzenia obrony terytorialnej, stanęło przed zupełnie nowymi wyzwaniami. Ten stalowy trenażer odpowiadał na wyzwania epoki, zanim powstała obrona terytorialna, zanim zaczęto wprowadzać do uzbrojenia M S B S A oraz kiedy organizacje proobronne przez te dziesięć lat między zniesieniem zasadniczej służby wojskowej a powstaniem obrony terytorialnej wiodły prym, jeśli chodzi o zagospodarowanie młodych, ideowych obywateli, którzy chcieli w jakiś sposób przysłużyć się obronności i bezpieczeństwu państwa. Próbowałem jeszcze rozwijać inny projekt, o wiele bardziej zaawansowany, odpowiadający współczesnym wymaganiom, ale niestety on był bardzo ambitny w porównaniu ze zrobieniem tego to jak między wycieczką do Sławojki na końcu działki, a misją na Marsa.
Nie wiem, może jeszcze kiedyś Wam opowiem o tamtym projekcie, ale on był o wiele bardziej złożony i skomplikowany i niestety na moment obecny jest martwy. A mnie został ten oto stalowy trenażer. Moja próba zrobienia czegoś po to, żeby w skali ogólnopolskiej w przyszłości młodzi ludzie, jeśli chcą w przyszłości związać się z mundurem i w taki sposób służyć Polsce, to żeby choć trochę lepiej ich do tej służby przygotować. Ja wiem, że wielu z Was na pewno teraz się śmieje, że idiotyzm wymyśliłem, że to jest sten z magazynkiem od P P S-a, kawał złomu, że to w ogóle nie jest taktyczne, ale zanim zaczniecie krytykować, to weźcie pod uwagę warunki, w jakich to coś stworzyłem. Kiedy macie pod sobą pięćdziesiąt, sześćdziesiąt albo więcej osób, nie ma możliwości, żeby każdy kupił replikę A S G. Nie każdy ma pieniądze, nie każdy chce, nie każdy ma możliwości. A chcecie, żeby wszyscy wyglądali jednakowo, żeby nie wyglądali jak grupa A S G, jak armia niemiecka pod Stalingradem. Chcecie, żeby oni bardzo intensywnie fizycznie ciorali się z tą bronią, trenowali, gdzie ona będzie narażona ciągle na zniszczenia i inne uszkodzenia. I potrzebujecie stabilnego narzędzia, nie po to, żeby stać z nim pod pomnikiem, lansować się albo robić sweet focie, tylko po to, żeby co sobotę na każdych zajęciach intensywnie trenować. I to zadanie, muszę powiedzieć, w założeniu spełniał świetnie. Ale jak już wspomniałem, czasy się zmieniły, ja nie bardzo mam co z tym zrobić. I tutaj mam propozycję dla Was, bo wiem, że różni pasjonaci mnie oglądają. Utopiłem w tym projekcie dużo czasu, dużo krwi, potu, łez, ale co najgorsze, pieniędzy. U mnie on się już tylko marnuje. Leży sobie w szafce w garażu i nic już z nim nie zrobię. Jeśli ogląda mnie ktoś, kto byłby zainteresowany całą dokumentacją, prototypem i zapasem magazynków, bo od razu kupiłem ich więcej z założeniem, że jak zrobimy następną partię próbną, którą roześlemy potem do różnych zainteresowanych, żeby dalej sobie to odwzorowywali, kopiowali, to wszystko mi zostało. Chętnie bym się z tym rozstał. Ja w tym utopiłem, wstyd się przyznać, ale coś około półtora tysiąca złotych. Zakładam, że już tych pieniędzy nie odzyskam. Także jeśli ktoś chciałby się dogadać i chciałby ode mnie podjąć ten temat i możecie mi zaoferować, nie mówię o kasie, w ogóle nie wiem, zaskoczcie mnie po prostu, tak? Może chcecie kupić, może chcecie się zamienić, a może jakiś macie fajny projekt i zdecyduję się Wam za darmo go oddać. W każdym razie zostawiam w opisie mój adres e-mail. Jakbyście chcieli ode mnie podjąć dalej tą pałeczkę w tej sztafecie, to napiszcie, odezwijcie się, chętnie się z tym rozstanę. No to był film eksperymentalny. Opowiedziałem Wam historię związaną bardzo mocno z moim życiem. Były w niej wątki społeczne, militarne i nie tylko, ale no jednak cała ta historia w mniejszym lub większym stopniu kręciła się wokół mnie. No i różnych wyprysków mojej wyobraźni. Dziękuję za uwagę, żegnam się i dobrej nocy. Cześć!